Dzień 1 lipca 2019 roku ponownie mógł zapisać się w kartach meteorologii jako dzień z silnymi incydentami burzowymi. Jednak fen docierający do województw południowych skutecznie zablokował rozwój silnych burz. Mimo to w naszym regionie powstały burze z silnymi porywami wiatru prostoliniowego o prędkości większej niż 80-90 km na godzinę, opadami gradu do 2 cm oraz nawalnymi opadami deszczu. Zaczęło się od wkroczenia do zachodu województwa komórki burzowej, cechującej się nawalnymi opadami deszczu, silnymi porywami wiatru oraz opadami gradu. Komórka ta wyrządziła sporo szkód w powiecie włoszczowskim, które głównie były spowodowane silnymi porywami wiatru prostoliniowego. Następnie kolejne komórki rozwinęły się w okolicach Nowej Słupi, Staszowa oraz Opatowa, gdzie jedna z nich, pędząca na Ostrowiec, szybko przybrała formę superkomórki burzowej, generując tym samym niszczycielskie wręcz porywy wiatru prostoliniowego. Burze zaczęły szybko łączyć się w system wielokomórkowy i pędzić dalej na wschód, tym samym opuszczając nasze województwo.